Podejście sto już chyba, żeby nagrać jakikolwiek kurwa wstęp. Wydaje mi się, że nie nagrywałbym tego, gdyby nie fakt, że trwa to już tak długo. Bardzo dawno nie miałem już czegoś takiego przez tak długi okres czasu, bo to już jest naprawdę około dwudziestu dni. A wydawało mi się, że jest już w miarę okej. Myślałem, że ten breakdown powoli schodzi do dołu. O, to źle zabrzmiało, że powoli mija. Może trochę to nakreślę. U mnie ten gorszy czas, dołek, breakdown, załamanie, dużo nazw. Zwykle ma bardzo podobne trzy etapy. Pierwszy etap to jest takie, może po części zdaję sobie sprawę z tego, że zaczyna się gorszy czas, ale z racji tego, że nie przypilnuję tego gorszego momentu, to przychodzi dużo, dużo gorszy moment i wtedy czuję się totalnie jak gówno. Po tym totalnym gównie przychodzi etap numer trzy, w którym bardzo dużo zastanawiam się nad sensem tego wszystkiego, nad tą całą egzystencją, przyszłością, przeszłością i tak dalej. Aktualnie wydaje mi się, że jestem już na etapie trzecim, chociaż mam wrażenie, że notuję ostatnio lekki regres do etapu drugiego, który jest najgorszy na świecie. No i ogólnie jest dziwnie. Staram się żyć normalnie, ale tak czy siak odczuwam za każdym razem jakieś bardzo nietypowe uczucia. Z racji tego, że nie ma nikogo w domu, to zapraszam cię na śniadanie ze mną i krótką rozmowę o tym, dlaczego czuję się jak gówno. Gówno i gówno i gówno. Totalne gówno. Zjadłbym coś innego, ale chyba zjem po prostu owsiankę. Tak będzie najłatwiej. Albo zjem sobie kaszę mannę, tylko już mam mało. W międzyczasie mam takie jeżyny i nie mam co z nimi zrobić, więc zasypałem je wczoraj trochę cukrem i zrobię z nich taki ala dżemik, tylko oczywiście niegotowany, bo jest to za dużo roboty. Ogólnie to, co się ze mną teraz dzieje, zaczęło się mniej więcej wraz z wydaniem filmu o social mediach, a może trochę później. Bardzo wpłynął na mnie fakt tego, że to audio było tam spieprzone. I byłem po prostu mega zły na siebie, że nie dopilnowałem tego. I może wyolbrzymiam, nie wiem, ale po prostu zaczynam od początku. Mniej więcej od tamtej pory, no zaczęło się we mnie to pogłębiać. Zróbmy dżemik. Chwila. Wow, ale to jest satysfakcjonujące. I mniej więcej wtedy też zacząłem trochę bać się nagrywać. I pamiętam, że gdy montowałem kolejny już wtedy film, to bałem się dosłownie każdego kroku, robiąc montaż. sto razy, dosłownie sto razy sprawdzałem, czy to audio jest dobre. Jestem na takim etapie, że boję się tworzyć filmy. A boję się nawet wymyślać jakieś nowe filmy, bo obawiam się tego, że będą one, że nie przyjmą się one tak dobrze jak ten film o social media. Także jestem aktualnie bardzo zablokowany, jeżeli chodzi o tworzenie.
Druga sprawa, no to na pewno studia. Myślę cały czas o tym, jak inaczej to rozwiązać. Trzecia sprawa, szukanie mieszkania. Czwarta sprawa, szukam pracy. Piąta sprawa, myślę też w międzyczasie o marzeniach. W połączeniu te pięć chyba rzeczy, które wymieniłem, doprowadzają mnie do pytania, kim ja w ogóle jestem. To jest moje największe utrapienie. Gdzie jest moje miejsce? Przyszedłem zjeść w pokoju i wiedziałem, że się ujebie, nie? Matko! Tego już nie odpiorę pewnie. Kim ja jestem? Naprawdę nie mogę sobie z tym poradzić. Nie spełniłem w swoim życiu chyba jeszcze żadnego marzenia, jeśli chodzi o te duże marzenia. I na dobrą sprawę stoję teraz z nimi w miejscu. I nawet przez chwilę zastanawiałem się nad tym, żeby skończyć z tym YouTube'em, bo zabiera mi on tak naprawdę większość mojego aktualnego czasu. A pomyślałem o tym w ten sposób, że zacząłem robić YouTube'a, żeby trochę uciec od tych swoich prawdziwych marzeń. Boję się, że y, tracę teraz czas. Czas, który powinienem wykorzystywać, żeby zmierzać jak najszybciej w stronę tych marzeń, które i tak już są bardzo odłożone w czasie. Straciłem wiarę w to, że może mi się udać. Przebrałem się i nie. Najpierw zjadłem, później się przebrałem, a teraz zrobiłem sobie jeszcze kanapki z dżemem. To jest mój duży problem, że bardzo lubię zajadać takie problemy. Staram się z tym walczyć, no ale kanapki z dżemem kuszą i są już zrobione. Mm. Człowiek jest dla mnie niezrozumiałym stworzeniem i jestem ciekaw, czy kiedykolwiek w ogóle siebie zrozumiem. I ja zdaję sobie sprawę z tego, że nie odkryję tego nigdy, jeżeli będę siedział i o tym myślał i się tym martwił, ale w tym momencie jest mi tak ciężko przerwać to myślenie. A gdy już nawet wydaje mi się, że to przerwałem, to to wraca. I to jest taka sinusoida, że przez chwilę jest dobrze i zaraz znowu jest źle. I najbardziej odczuwam to, kładąc się spać i wstając rano. Gdy kładę się spać, odczuwam pewnego rodzaju ulgę, że skończył się w końcu ten dzień. Natomiast gdy wstaję rano, to od razu odczuwam jakiś taki strach w sobie. Boję się tego dnia po prostu, boję się, że go nie wykorzystam znowu. Myślę już tylko o tym, kiedy znów będzie wieczór i kiedy znów będę mógł położyć się spać. Nie układałem puzli jakieś, wydaje mi się, dziesięć lat. I trafiłem właśnie ostatnio na pudełko akurat w domu, w szafce i mam z nim problem, bo ta łatwiejsza część, czyli mniej więcej o, tu ten obszar, o, no to ułożyłem go. Natomiast, no tu może być ciężko, tak, bo jest on cały czarny, więc... Jeżeli pojawia się pytanie, kim jestem, to pojawia się też pytanie, jaki jest w ogóle cel tego wszystkiego, po co się żyje i tak dalej. I myślenie o tej dalekiej przyszłości, jak to będzie, no chyba każdy boi się trochę przyszłości. Znaczy, ojej, no, jest to duże wyolbrzymienie, nie każdy boi się przyszłości, ale dla każdego chyba myśl o przyszłości w takich barwach, no że nasi bliscy i tak dalej, to chyba jest trudne dla każdego. No i myślę o tym właśnie w takich niestety kategoriach, robi mi się po prostu smutno. Muszę wziąć się w garść. No i No zdałem sobie w ostatnim czasie sprawę z tego właśnie, jak ważne jest to zdrowie psychiczne, jak bardzo trzeba o nie dbać i jak bardzo trzeba mieć w pamięci to, że mamy na to wpływ. Dobra, wystarczy puzli. Szukam w międzyczasie jeszcze pracy i gówno z tego wychodzi. Złożyłem kilka naście chyba aplikacji. Żadna z aplikacji nawet nie została otwarta. To jest też coś, co mnie gryzie i bardzo powiązane z tym też jest szukanie mieszkania. Jak widzę ceny mieszkań w Warszawie, to no wiadomo, że super sprawa, ale jest to duży wydatek pieniężny. A ja jednak chciałbym chyba, nawet nie chyba, ja jednak chcę spróbować utrzymywać się samemu. Oczywiście na początku pewnie będzie jakieś wsparcie rodziców, ale nie chcę z niego korzystać długoterminowo. Jakoś trzeba nauczyć się radzić sobie po prostu z życiem, tak, samemu. No kurczę, no. Ludzie zostają milionerami w wieku dwudziestu lat, więc utrzymanie się samemu raczej nie jest aż tak dużym problemem. Mam taką nadzieję. Myślę nad zaczęciem pracy na przykład w jakiejś kawiarni, szczerze mówiąc. Jest to chyba bardzo ciekawe doświadczenie. Najgorsze w tym jest to, że nie nabywasz doświadczenia z taką pracą biurową, papierkową, finansową. Ja nigdy nie chciałem pracować za biurkiem. Zawsze chciałem być w ruchu. Fakt, że idę na takie studia, fakt, że szukam takiej pracy jest dziwny. Obawiam się, że moje życie zmierza w złym kierunku. Unikam chyba tej drogi do celu, który sobie obrałem, nie? Mam nadzieję, że nie zabrzmi to jakoś duchowo czy coś takiego. Wydaje mi się, że mój umysł próbuje iść po najmniejszej linii oporu, o której mówiłem nawet w jakimś odcinku, że ja naprawdę no nie chcę znaleźć pracy, założyć rodziny, umrzeć. Co prawda, no, nie każdy stworzony jest do bycia fenomenalnym. Nie każdy musi być gwiazdą, nie każdy musi być kimś tam szczególnym. Są ludzie, którym wystarcza takie normalne życie. Ja, gdy o tym pomyślę, to być może też by mi takie życie wystarczało. Jak to dobrze powiedzieć? Naprawdę nie wiem. Chuj tam. Nie zaczynam tego tematu, bo to jest tak długi temat. <clears throat> Odświeżam sobie trochę wiedzę o tej złotej książce, jaką jest Subtelnie Mówię Fuck. To jest chyba w ogóle jedna z moich pierwszych książek samorozwojowych, które przeczytałem. Na tle czasu wydaje mi się, że jedna z najlepszych. Jestem na dziewięćdziesiątej drugiej stronie. No daje mi ona jakieś takie wytchnienie w tym wszystkim, trochę nakierowywuje. Ogólnie wydaje mi się, że właśnie w takich momentach powinno się czytać te książki. No nie wiem, tak się mówi, że lepiej zapobiegać chorobom niż leczyć je w trakcie, czy coś takiego. Ja szczerze mówiąc, kiedy przechodzę przez taki okres jak ten, ciężko mu zapobiec. On czasem pojawia się naprawdę znikąd. Natomiast gdy przeczytam taką książkę, będąc w tym gorszym okresie, to no czuję się trochę lepiej. Natomiast książki typu Potęga teraźniejszości, Podświadomości, o takie książki już duchowe trochę bardziej. Szczerze mówiąc, wydaje mi się, nie jestem w stu procentach pewien, bo jestem tylko człowiekiem, ale wydaje mi się, że jeżeli samemu nie dojdziemy do tych prawd, to przeczytanie książki na niewiele nam się zda. Chyba musimy dojść do nich sami. Jeżeli przeczytasz książkę o sensie życia, nie znajdziesz sensu życia, bo jest to sens życia czyjegoś, a nie twojego. Ostatnio stronię od takich książek, staram się nadrabiać jakąś taką literaturę bardziej gatunkową. Nie wiem, czuję się naprawdę wyczerpany. W ciągu dnia jest ciężko. Może jestem chory? Może mam jakąś grypę?
Dobra, idziemy się zdrzemnąć. Mam nadzieję, że dostrzegliście mojego wspaniałego wąsa. Ja no muszę się w końcu ogolić, ale najpierw drzemka. Mi zawsze burza kojarzy się z czymś takim nierealnym, takim ogromnym. I przypomina mi to też po części o tej wielkości świata w porównaniu do człowieka. Jestem taki w porównaniu do tego, co zaraz się będzie działo. A moje problemy są jeszcze mniejsze niż ja. Czy zawsze muszę gadać? Po prostu usiądźmy i wsłuchajmy się w deszcz, wiatr.